Dzień dobry, dzień dobry, dobry wieczór, dobry wieczór. Mam nadzieję, że wszyscy świętujecie w rodzinnym gronie i ja tutaj sobie tak siedzę sama i mówię do siebie. To byłoby dla mnie po prostu idealnie, idealna sytuacja. Słuchajcie, w czapce z choinki, w kształcie choinki z popularnego sklepu przychodzę z live'em, który Wam obiecywałam, a widzę, że jest pierwszy komentarz. Dobry wieczór. Także jak macie chwilkę, to zapraszam. Możecie się chwalić, co tam pod choinką dostaliście. A widzicie, ja mam choinkę nawet na głowie, bo chcę Wam życzyć wesołych świąt, więc się pośmiejcie trochę z tej mojej czapeczki i no po prostu z obrazka. Można się śmiać. Jeszcze zobaczę, jak to wygląda. <laughs> No okropnie, ale można się pośmiać. Kochani, chcę Wam pokazać, co dostałam. Witam Tomasza Ochmana, witam jeszcze raz Kalina chyba. Przepraszam, jeszcze raz. Tekla Kalina, tak. Także, a dzięki za serduszka. I kolejna Ela, tradycyjnie, z gór. Witam, Elu. Napisz, czy jest u Ciebie biało. Powiedziałam, że się pochwalę, co znalazłam pod choinką. O taką właśnie. No to słuchajcie, ja nie wiem, czy się nie zagotuję w tej czapie tutaj. Zaraz. W Pepco były takie. Może jeszcze znajdziecie, przydadzą się Wam za rok. Były tam jakieś promocje. Kochani, sama sobie zrobiłam też prezenty. Za trzydzieści sześć złotych było coś, co jest w regularnej cenie za siedemdziesiąt ileś z Rossmanna. Nie ma śniegu, pisze Ela. Ojej. Słuchajcie, to są migdały. Ja tak zawsze kupuję. Co jest minus pięćdziesiąt procent, także takie, takie mam prezenty. Też taką, też <laughs> w sumie to tak, chyba to jest, tak, to są ode mnie dla mnie i będę jeszcze miała inne prezenty. Słuchajcie, ja go wąchałam w perfumerii, w drogerii Rossmann i on chyba trochę przypomina perfumy Gucci Gorgeous Gardenia. Były w dobrej cenie i w ogóle w Rossmannie, słuchajcie, to dzisiaj były pustki. Wymiecione, dwie panie stojące, pilnujące w Rossmannie, na przykład w brzegu widziałam, tak. Wyczyszczony cały gest na przykład, bardzo widzę, się podoba. No i dużo panów stojących. Dzisiaj właśnie robili prezenty pod choinkę, także śmiało mogłam jeszcze wczoraj film zrobić pod tytułem perfumowe prezenty last minute, bo tyle tego było. Słuchajcie, tak właśnie dużo ludzi kupuje, tylko czy oglądali moje filmy, no to już inna kwestia. Teraz dalej, za chwilę będę zakładała okulary, jak się odezwiecie. Słuchajcie, i teraz tak, ja mam w okolicach świąt zawsze też urodziny, więc dostaję pod choinką takie prezenty urodzinowo-świąteczne. No cóż, a kolejne osoby. Także słuchajcie, testerki. Trzy będą testerki.
Wesołych świąt, pisze Asha Max. Pozdrawiam serdecznie Wigilię, Magda Stankiewicz. Witajcie. Także słuchajcie, zaraz uwaga, uwaga. Słuchajcie, kocha, no, testowałam te perfumy. Wcześniej miałam też kiedyś flakonik. Kokolino, też Wam życzę wszystkim wesołych, pachnących świąt. Postarajcie się, żeby te święta były wesołe. Widzicie, ja się staram Was rozweselić moim wyglądem. Zróbcie coś szalonego może. A jeśli macie święta refleksyjne, to to też jest strasznie ważne, żeby może podjąć jakieś decyzje w życiu pozytywne, coś zmienić, coś naprawić. Myślę, że to jest bardzo dobry czas. Coś nowego się zaczyna w naszym życiu. Ale słuchajcie, perfumy, rok osiemdziesiąty ósmy, jak ja kochałam ten zapach. Bardzo też lubiłam Jaipur, który zrobiła Sofia Groisman po tych perfumach, a to jest po prostu boucheron. Marka jubilerska tych perfum zaczynała swoją przygodę perfumową. No, to nie są perfumy dla każdego, na pewno nie dla bardzo młodych osób. No wiecie, osiemdziesiąty ósmy rok, ale wydaje mi się, że trzyma parametry. To jest ta wersja podstawowa, a teraz mam jeszcze jeden flakonik, którego nie otwierałam. Także piszcie, czy też dostaliście coś perfumowego, a jak nie, to co innego. Jeszcze też dostałam skarpetki, ale to już innym razem może. Także kochani, to jest choinka, jakby ktoś pytał. I taki boucheron. Wersja kwiaty, fleurs. No nie wiem, czy to tutaj widać. Też znakomity kartonik, flakonik. Ja chyba jeszcze unboxingu nie zrobię. Mam od jednego z widzów flakonik z pewną zawartością tego. Znam, znałam ten zapach mniej więcej, podobał mi się. W przeciwieństwie do boucheron, który jest w takim okrągłym flakonie, to jest linia Jaipur i te zielone, to tak nie bardzo do mnie przemawiało. O, w takim flakonie, w takim kolorze jak ta choineczka. Ale to, że ja nie lubię, nie oznacza, że wy nie pokochacie. Witam Ewę Dziubek, Kokolino, Magdę Stankiewicz, też mówiłam, Asha Max. Także to są takie, czyli tak, widzicie tego, no ja sobie też sama kupowałam to, pamiętajcie, to są cztery. Dwa boucherony i jeszcze, a ja świętam z, święta z synem w piżamie przy kominku. No i pięknie, o to właśnie chodzi. Słuchajcie, też testerek. No, chyba napisałam w myślach list do świętego Mikołaja, bo, czy do gwiazdki, bo dostałam, mam starą wersję, taką sprzed dwudziestu lat. Chciałam zobaczyć, jak pachnie nowa. Femme Rochas. Ja mówię femme, bo wiem, że poprawna wymowa to jest femme, ale już tak się przyzwyczaiłam. Także no to jest legendarny zapach z lat czterdziestych. Powstawał no w zasadzie w środku wojny.
Piękny szypr, ale tak po prostu oswojony, ocieplony nutą brzoskwini. I to już jest nowa edycja, flakonik jest tutaj, no nie podoba mi się, bo te napisy, uważajcie, one się mogą zetrzeć. Ja miałam taką starszą wersję, a wygląda to znakomicie, ta czcionka, ten krój czcionki tutaj. Ach, a chyba sobie naniosę na skórę. Dawno nie wąchałam tych perfum. Jest. Ja tak tylko trochę nanoszę. I zmienił się korek w stosunku do tego, co ja miałam takie, tak, no myślę, że z lat dziewięćdziesiątych nawet. I oceniam na plus, bo tamten korek już tak właściwie, tu jest taka złota część, ale w środku. Także z tamtego bałam się, że ten, ten złoto zejdzie. Na prezent kupiłam sobie Amarige Givenchy, kiedyś o nich marzyłam, spełniłam również z Rossmanna. Tak, było Amarige. W moim Rossmannie jest bardzo mały wybór, no to gratuluję. Aha, słuchajcie, ta Sabrina Carpenter, które, z której ja tak się tutaj, no nie mówię, że może, no dość, no niezbyt tak z takim dużym szacunkiem się wypowiadałam, to jest wyprzedana. Widziałam tylko jeden tester u mnie i powiem szczerze, no dziewczyny o to pytały, jak młode osoby podchodziły, widziałam tą tabliczkę czekolady, flakon w kształcie tabliczki czekolady, dobrze to wygląda. Ach, ale ja lubię takie, wiecie, oldschoolowe. Słuchajcie, coś tu piszecie. Dostałam od dzieci Jaipur Boucheron Bracelet. No to są świetne perfumy. Kokolina dwadzieścia dwa. Tak, za dwieście siedemdziesiąt. Amarige. Słuchajcie, jedna dziewczyna mi pisała ostatnio, że na stronie jednej z polskich perfumerii kupiła właśnie Amarige też jakąś, nie pamiętam, ale mówiła, że dobra cena była. To nie znam tych perfum, także słuchajcie, tak, tak to wygląda. I to są te, i jeszcze będą dwa zapachy, także myślę, że dużo. W tamtym roku miałam mało tych perfum. I teraz uwaga, uwaga, to będę dopiero analizowała, Wam pokażę, co to jest. Laperla, La Mia Perla Nera, czyli moja czarna perła. Słuchajcie, tu jest chyba z tyłu skład, nie, nie, nie ma piramidy zapachowej. Także zaraz Wam flakonik pokażę, bo on jest taki dość szczególny, ma taką ciekawą formę. Takie ma wklęśnięcie. No to zaraz zrobię, widzicie? A, tu mi się ekran odbija, z którego nadaję. No ładnie to wygląda. Laperla. Słuchajcie, któreś tam wąchałam, no były podobne troszeczkę, albo nie, nie, nie chcę przekłamać. Są w Douglasach i w Sephorach, w takich y, flakonach w kształcie takich solidnych. O, to jest coś takiego, co będzie mi się podobało.
Mm, tak, laperla Nera. Tak, ma głębię, jest to zapach ciekawy, nie jest to zapach wtórny, co jest dla mnie strasznie ważne, no bo bardzo nie lubię, jak ktoś z kogoś powiela pomysły cudze, chociaż wiem, że to wszyscy robią i że to się stało normą, ale mi to przeszkadza. A tutaj nie, tu tego nie widać, także no bardzo przyjemne. Te, te nuty drzewne, bo to jest jakiś zapach drzewny, są lekko dosłodzone i t-, t-, jednocześnie troszeczkę docieplone. Chyba że ktoś może, albo ja, czekajcie, mam tu skład. O właśnie, otworzyłam sobie na Fragrantice, co tam będzie, już wam, do czego podobne. Sandałowiec, mhm, paczula, czarna porzeczka, jaśmin, różowa lilia. No to skład bardzo, bardzo intrygujący. I jeszcze jeden, to, do, to są po prostu też prezenty, też pod choinką świąteczne. Nie wiem, czy tu widać. I teraz tak, po, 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 podpowiedzcie, jak wymawiać, bo francuska wymowa jest inna, angielska jest inna. Annayake, pisownia Annayake, japońska marka. I tu taki solidny flakon. Tak to wygląda. Annayake do Jou, pewnie do Żu. Jest japoński napis, nie wiem, czy o, tak wygląda. Szkoda, że to fam naniosłam, bo trochę mi się może pomieszać. Zaraz Wam powiem. Ten też mi się podobał, bo już nie wytrzymałam poza kamerą, potestowałam. Mm. Tu jest bardzo ładna frakcja jakiegoś białego kwiecia. Może tuberoza, może... A to mi się już chyba przys-, jest. Ale też drzewna. Na razie korzystam z opisu na Fragrantice. Aha, jest ilang ilang, nawet jagody jałowca, czarny pieprz, kwiat pomarańczy mimoza w nucie serca. I nuta bazy, jeszcze kaszmera, nuta bazy wetiwer, wanilia, sandałowiec, nuty ambrowe. Słuchajcie, tak, aha, tu mi się coś przestawiło. No, wygląda dobrze. Zobaczymy, co ludzie mówią, do czego podobne. Przypomina mi, mówią, że no właściwie dwa, trzy mało znane zapachy. No ciekawy, ciekawy białokwiatowiec. No tak, lubię takie, takie wyraziste. Także to są moje takie pachnące prezenty, jak mówiłam, że się z wami połączę. Przede wszystkim chciałam wam złożyć najserdeczniejsze życzenia spokojnych, zdrowych świąt. Ja nie miałam czasu się jakoś udzielać w ostatnich dniach. No nie zdążyłam jakichś większych produkcji tutaj wam zaproponować, ale myślę, że no spróbuję to nadrobić w najbliższych dniach. Mam nadzieję, że spędzacie ten czas po prostu w spokoju, tak jak chcecie.
No właśnie, i teraz o, ktoś coś pisze. Nie wiem, bo każdemu trzeba życzyć czegoś innego. Jednemu zdrowych, jednemu wesołych. No to wam będę życzyć wszystkim i zdrowych, i wesołych, i no, no przede wszystkim, żebyście odpoczęli. Jak odpoczywacie, każdy pewnie inaczej. No to po prostu, czekajcie, bo się ta choinka lepiej ułoży. O, może teraz. Każdy inaczej odpoczywa. Mam nadzieję, że, że wy po prostu odpoczywacie. Niektórzy wyjeżdżają, niektórzy tak jakoś zostają w domu. Rodzinnie, jak widzicie, zostałam z moimi zwierzaczkami. Wszystkiego przeciw, wszystkiego dobrego przeciw wszystkim. Przede, aha, wszystkiego dobrego przede wszystkim zdrowia. Resztę sobie kupimy. Właśnie. Na pewno jesteście silni, na pewno jesteście przebojowi wszyscy, jak kochacie perfumy i interesujecie się, kupujecie, to znaczy, że no, jesteście jednostkami po prostu nieprzeciętnymi. Na pewno macie odważne i no, silne spojrzenie, no takie podejście do życia takie właśnie. Odważne, jesteście silnymi ludźmi. No takimi, którzy wiedzą, czego chcą, a pewnie też bardzo, bardzo wrażliwymi, także dacie radę. Myślę, że macie swoje sposoby na święta i to właśnie jest ładnie to opisane. Wszystkiego dobrego, przede wszystkim zdrowia, resztę kupimy. Wszystkim wesołych świąt, wszystkim miłośnikom pięknych woni i zapachów. Aha, zapachów. No ja Wam też życzę pachnących świąt. Oczywiście święta to są zapachy. To potrawy, które mają zapach taki, a nie inny, to choinka, która pachnie, no poza sztuczną <laughs> oczywiście, chociaż też może. Może to być zapach. Zapach prasowanych obrusów też może być taki odświętny. Taka aromaterapia, tak. Właśnie ktoś chyba napisał taki komentarz pod jednym z filmów, że dla niego perfumy to aromaterapia. Także tak. Także życzę Wam takiej aromaterapii. No, jeżeli nam perfumy przywołują dobre wspomnienia, poprawiają samopoczucie, no to tak właśnie działają. Są taką, taką, no, tak, taką aromaterapią. Także kochani, bardzo, bardzo Wam dziękuję. Przepraszam, jeśli oderwałam Was od jakichś takich spotkań, czynności rodzinnych, domowych, to po prostu Możecie już czym prędzej wracać. Ja po prostu chciałam Wam złożyć życzenia właśnie tak, bo nawet nie mam sił nagrywać film jakoś, no po prostu nie mogę. Nie zdałam rady, nie zdążyłam, nie wiedziałam jak, a live to więcej improwizacji, trochę może jakichś takich właśnie jak dzisiaj nieporadnych sformułowań, to jakoś, jakoś to uchodzi, przechodzi. Tu widzę, że Elżbieta chce coś napisać i kilka razy wycofała. Także jeszcze poczekamy, to może napiszę, a jak nie, to w, o, w komentarzu napiszcie, co porabiacie. No i jeszcze oczywiście piszcie, jaka jest pogoda u Was. U mnie to tak dzisiaj już się zaczęło chłodno robić, a było, powiem szczerze, dość jesiennie, a śniegu ciągle nie ma. Nie wiem, kiedy u mnie śnieg będzie, ale jak nawet w górach nie ma, no to, no to u mnie tym bardziej. Monika ładnie napisała, dobrego czasu, właśnie. Także kochani, bardzo, bardzo Wam dziękuję. Może nie widać, ale ja mam bluzeczkę Merry Christmas, no bo takie teraz, słuchajcie, klimaty. Wesołych świąt to chyba jeszcze nie ma takich bluzek, ale może będą na następne święta. Także jeszcze raz dziękuję, dziękuję za wspólnie spędzony czas. Bawcie się dobrze, bądźcie spokojni, uśmiechnięci. Pa, pa.